Kiedyś musi być ten pierwszy raz na necro. Ciekawe jak pójdzie i czy się nie wypieprzę. E, na lewo czy prosto jedziemy?
A nie możecie dołem zjechać?
O ja!
To jest korolka.
O ja cię! O ja! Tego jeszcze nie, wi- Tego jeszcze nie widziałem, słuchaj.
Nową kierę?
Ktoś bar spina robił.
Przynajmniej się przednie koło nie blokuje.
Ale to się poodpinało, czy on to poobrywał?
Nie wiem. To było już tak tydzień temu, jak byłem tutaj.
Nie, wiesz co? Wygląda, jakby było odpięte, ale połamane to to.
No.
Znaczy wiesz, kilka już w Wiśle było.
No tak, to prawda.
Widziałeś, jak zrzucali?
Nawet filmy gdzieś tam w internecie jak zrzucają. Skąd ona piszczy? Ale to piszczy to, czy tamto?
Tamto. Bateria pewnie.
Tamto, tamto piszczy.
Można to jeszcze podładować.
Ale nie piszczało jak podjechaliśmy, czy piszczało?
Nie.
Kupiska sobie już wykaza.
Bo to, bo to piszczy jak się ruszy chyba, jak to się zaczyna prze...
Tak.
jak zaczyna się przemieszać, to zaczyna piszczeć.
Ty, dobre. Na trytytkę doszedł.
Ale nie to
Ale Boże, ktoś to...
Alarm włączy.
Co trzeba mieć w głowie, żeby takie coś zrobić?
Ty, co ty gościu?
A, spoko. Na sucho klatę. Dobry ty. A później się dziwią, że policja to...
Ale będzie miniaturka, słuchaj. <laughs> O, masz dziurę na portkach.
Co, gdzie?
Na dupie.
Serio?
No, zrobiłeś sobie dziurę. <laughs>
Dobre, co?
Ej, tu nie przejedziemy.
Znaczy tam można to otworzyć bez problemu. Chyba, no to... Jak my żeśmy ostatnio...
Tędy nie można?
A przecież nie ma zakazu.
Jak to nie ma płotu, co?
Gdzie jest zakaz?
To stoi płot przecież.
No ale zakazu nie ma.
To ja wam zakazuję, bo tam też jest płot, tam nie przejdziecie. Nie można tu jeszcze wjeżdżać.
To chodźcie tutaj, można po schodach prowadzić.
A tędy wyjdziemy?
Wiesz, bo tu jest, też jest płot.
Znaczy jest płot, ale można go otworzyć bez problemu.
No nie można go otwierać, bo ja go zamykam.
Bo wy go zamkniemy.
My go otworzymy, wejdziemy i zamkniemy.
Uuu.
You stole my heart of gold after my silver soul.
Wow.
Can you dig any deeper now? I gave you all I own, put you on this golden throne, but I'm a little stronger now. You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now.
Mamy tutaj metr pięćdziesiąt. Paweł będzie skakał. Nagrałeś to w ogóle?
Nie.
To nie najlepiej.
Jak długo to masz?
To sobie w bok, skok w bok zrobić taki taktyczny.
No nie wiem, z dwa tygodnie.
I nic nie czujesz? Nie, żadnej różnicy?
Nie no, zalepiłem sobie od środka czymś.
Bo się nie wybijesz.
Nawet nie pamiętam czym.
Chyba żebyście wymyślili ważniejsze dwudziesta.
Trzyma się na razie.
Aha. No dobra, no to jak niech służy.